Narobili tego wszystkiego i to wszystko, proszę pana, kratkami sadzili. Ciężka praca, ciężki remont, zobacz pan, robiony i co to jest? Proszę, szkoda gadać. Ja rozumiem, no, rozumiem kataklizm.
Jest walka.
Źle jest skonstruowane, proszę panią, kanał od burzowy. Burzowy przede wszystkim kratkami wszystko wywala. Wywala. Przebudowali ten kanał.
Ale tu nie ma z kim walczyć, proszę pani, no. Jak ja bym, jak
Przebudowali kanał, nic to nie daje. Proszę panią, ja jakbym nie uratował tego wału z kolegami, tu z kolegą panem Sucheckim, Zbyszkiem, to chwileczkę, to ten wał by został z prawej strony przerwany.
Niemcy potrafili opanować, a Polacy nie umieją swojego.
Także zagrodziliśmy tymi workami. Straż przyjechała OSP z Kiedrzyna, proszę pana, o godzinie 3 czekaliśmy na piasek, na decyzję, żeby podjęli, czy podnieść tą tamę, czy nie podnieść, nie mają klucza. Nie miał kto w ogóle żadnej decyzji podjąć. Woda z minuty na minutę rosła.
Sztab kryzysowy, będą se godziny brali, proszę pana, pieniądze do kieszeni, a my, no i
W oczach worki, chwileczkę, worki żeśmy rzucili, przerzuciła się ta woda z tamtej strony, od strony torów.
raz radykalnie, żeby zrobić sprawę to.
Przerwało. Przerwało to wszystko i teraz mamy efekty. Wodociąg teraz w tej chwili dopiero się kapli, że wodociąg, który zasila Stradom, potrafiła woda przerwać. Przyjechała wodociągi teraz i zakręcili wodę. Nikt się w ogóle tutaj nie zajrzał, nie zainteresował z jakiegoś dowództwa, ze sztabu w ogóle, ze sztabu jakiegoś antykryzysowego.
Ja pani pokażę, bo my mamy fotografie, zdjęcia mamy tego.
Odbijanie ping-ponga. Dzisiaj dzwoniłem w sprawie, żeby wypompować tą wodę, bo wszystkich zalewa. Nie będą jeździć osobno do każdej jednej posesji.
A jakie to są koszty?
Wszystko jest ważniejsze. Miasto jest ważniejsze. To się pytam tego pana z tego sztabu antykryzysowego, czy Stradom to nie należy do miasta, czy to jest wieś? To niech mi napiszą, że ja mieszkam we wsi. To we wsi są ludzie tacy, jeden drugiemu coś pomoże, a tu nie mamy na co w ogóle liczyć, na żadną pomoc. Absolutnie nie ma nic. W 87 roku straż dała pompa Nile, stanęła jedną nockę, wypompowała, był święty spokój.
I już jest problem.
A tu nie ma kto w ogóle żadnej decyzji, nikt się w ogóle nie interesuje tym. No. Tak jakbyśmy byli podludzie, nie ludzie. Dziękuję, nic więcej nie powiem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Od 72 roku my z mamą walczyły o kanał. Pierwszy raz była, proszę pani, woda w 74 roku po wybudowaniu tego wiaduktu.
Wiadukt.
I od 74 roku ciągle cierpimy na zalanie.
Po wybudowaniu nowego tego kanału, ten kanał się znowuż rozwala. Rozwala się, są rozdwojenia na tych betonach, bo to nie jest, proszę pana, nie ma studnia monolit, to jest monolit, to jest lane non-stop, cały beton, a nie dzielone, chwileczkę, a nie dzielone na raty.
No, nie ma konserwacji. Ma pan oględziny z tego.
Wszystko popękane jest. Żadnych dekle to są betonowe.
Powódź zaskarżona, no.
Proszę pana, żeby dali jakąś pompę, to by się to społeczeństwo tutaj wszyscy się złożyli, kupiliby tą benzynę.
Złożyliby się jakoś ten trochę, ten trochę, ten, ale tu nie ma nikogo, no.
Bo w 97 roku przyjechała też straż bidna, jaka jest, taka jest, OSP. To chyba była, jak o ile pamiętam, to była z Wąsosza, to pompowali 2 godziny i uciekli, bo benzyny nie mieli. W 97 roku. No, a teraz w ogóle nikt nie przyjechał. Po tym, troszeczkę tam byli, popompowali, zostawili, no, no.
Ja rozumiem, jest to kataklizm, no ale proszę pani, ale się nie dopuszcza do takiego kataklizmu.
Żeby było jeszcze większe.
No jak już mają takie doświadczenia i takie przeżycia z ludzkich tych tragedii, no to przecież są od tego, żeby tam te wnioski wyciągali i jakieś decyzje podejmowali, no.